Jak Wam się podoba garnitur za dwieście sześćdziesiąt złotych? No tak, prawdę mówiąc to trzysta trzydzieści gdzieś tam z wysyłką. Wykonanie bardzo fajny, materiał bardzo fajny, ale jak widzicie o wiele za duży. No niestety, dokonując obmiarów tu i ówdzie dorzuciłem coś. Chińczyk zapewne też coś dorzucił. No i wyszło jak wyszło. Będzie trzeba wykonać kolejną, ale z lepszym obmiarem, bo teraz już wiem, na co zwrócić uwagę. Powinno być wtedy idealnie, bo rękawy za długie, koszula nie wystaje spod spodu. Powinna być bardziej obcisła, ale to spodnie idealne. A to dzięki temu patentowi tutaj, który zaraz ściągnę i Wam pokażę. Dobra, rozebrany. Patrzcie na to. Tu gdzie mamy kieszeń, mamy pięknie zamaskowaną regulację średnicy. Jest pod spodem taka taśma plastikowa z ząbkami. Do tego jest taki metalowy zatrzask. Możemy go sobie otworzyć i o, przesuwamy i potem zatrzaskujemy w pozycji, jaka nam pasuje. Aczkolwiek ma to pewien mankament, bo jak trochę mocniej się pociągnie, to to ma tendencję się rozpinać. Tu jak patrzę, to są takie ząbki metalowe. Niestety żadnej instrukcji nie było dołączonej. Mam wrażenie, że jak się już to zatrzaśnie, to te ząbki chyba trzeba dogiąć, żeby to zablokować w danej pozycji. I tak też chyba zrobię. Ale spodnie po prostu rewelacyjne, bardzo fajny, lekki materiał, idealny na aktualne upały. W marynarce też będzie trzeba trochę guzik przesunąć, rękawy nieznacznie skrócić, też będzie idealna, ale z pewnością zamówię kolejny, modyfikując trochę rozmiary i zobaczymy, jak wyjdzie tamten. Bardzo fajne, widziałem też te materiały w takich piaskowych, ziemistych odcieniach. Także spróbujemy może coś takiego. A na razie to tyle. Subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie i się widzimy ponownie wkrótce.